Cześć, przychodzimy do Was w tym filmie z podsumowaniem roku i chciałyśmy Wam opowiedzieć o tym, jaki był dla nas rok dwa tysiące czternasty. Przede wszystkim skupiając się na podróżach, prawda?
Tak, dokładnie tak.
Bo był to dość intensywny rok. Oczywiście słowo intensywność zależy, co dla kogo znaczy, bo dla nas był to intensywny rok, dla ktoś powie, wy się prawie z miejsca nie ruszyłyście. Ale sami ocenicie. Nam się ten rok podobał pod względem podróżniczym, prawda?
Tak, no było trochę tego. Podróży.
Dobra, to zaczynamy. Gdzie spędziłyśmy Sylwester i Nowy Rok? Byłyśmy na T Z. Bo tam się ciężko.
Tak, we Francji, w Strasburgu. Było bardzo fajnie, bardzo mi się podobało. Nigdy bym nie przypuszczała, że spędzę Sylwestra we Francji.
Miałyśmy, co prawda nie było wielkiej imprezy, ale był fajny, fajny czas, fajny Sylwester, fajne wspomnienia.
Nie, nie było. Było tak spokojnie. Mhm. A, w ogóle tak bardzo ciepło i pamiętam ten plac przed kościołem. Pełno ludzi i w ogóle życzenia składało z różnych narodowości, więc to jest takie fajne i, i, i fajerwerki były, były też piękne, więc naprawdę fajne wspomnienia. Jak będziecie mieli okazję, to polecam. Naprawdę bardzo fajne miejsce i, i fantastycznie się ludzi poznaje tam.
Tak, bo co roku T Z jest w innych mie- miejscach, w tym Sylwester był w Pradze i na kolejny planujemy się wybrać, gdziekolwiek by to było, jeszcze nie wiemy gdzie.
Mhm, tak. No.
E, tak więc jak się dowiemy, to może zrobimy adnotację na ekranie, gdzie to jest.
No pewnie. Mhm.
Mam nadzieję, że nam się uda, bo w tym roku nie udało się niestety.
No nie, tym razem nie.
Tak. I po powrocie do, ze Strasburga do Gdańska, e, Ala grzecznie pojechała do domu, jak przystoi do grzecznych dziewczynek.
Tak, jako przyzwoita dziewczynka <laughs> pojechała do domu.
Tak. A ja wsiadłam w P K S z, z Asią, z moją siostrą i pojechałyśmy do Częstochowy. Z Częstochowy podmiejską koleją do Choronia.
Mhm.
I do takiego zakonu. E, zakonu Baranka. Podam wam link na dole do ich strony. I spędziłyśmy tam kilka dni i e, wróciliśmy w Trzech Króli. Tak więc cały ten okres jakby świąteczny po Sylwestrze od drugiego do szóstego spędziłam w Choroniu. I powiem wam szczerze, że po takim zabieganym, męczącym czasie w Strasburgu, wielkich emocjach, bo T Z są wielkie, wielkie emocje, e, czas właśnie w takiej ciszy e, i był bardzo, bardzo na wsi.
Mhm.
To był dobry odpoczynek, bardzo dobrze to wspominam.
Tak.
E, oczywiście chcę tutaj dodać sprostowanie, to nie jest zakon milczący. Chodzi o to, że to jest po prostu mała wioseczka, jest cisza, e, siostry są bardzo sympatyczne, jest ciekawa liturgia.
Ale o tym powiem wam w kolejnym filmiku na Trzech Króli, bo to jest bardzo interesujące.
Mhm.
I po prostu atmosfera takiego spokoju, takiego relaksu, e, tego, że jedyne, czym się człowiek przejmuje, to godzina posiłku i mszy świętej i nic innego na głowie nie, się nie ma, jest naprawdę doskonałym odpoczynkiem po świętach, zawirowaniach i tym wszystkim.
Mhm.
Dobrze, to był styczeń. Potem był luty.
Tak, potem był luty i ja byłam e, na południu Polski u mojego taty. Mm, e, na, o ile dobrze sobie przypominam, na tydzień. Pojechałam właśnie na południe.
Jaka to była miejscowość?
E, miejscowość się nazywa Zalasowa. To, to jest...
To jest koło Boch, tam Tuchowa.
E, tak, Tarnów, Tuchów, Bochnia jest e, troszeczkę dalej, ale to są te rejony. E, także, także tam byłam tydzień. No i, i tyle. No i wróciłam i potem do swoich starych zajęć. E, potem był marzec, tak?
Nie, potem jeszcze był luty. W momencie, kiedy Ala wracała do domu, ja właśnie z siostrą i z przyjacielem ruszyłam na stopa.
Aha, no tak.
Wielka wyprawa stopowa. Wyprawa była Reda, Warszawa, Kraków, Bielsko-Biała, Wiedeń, Zagrzeb.
No pewnie, no to tak.
I, ale tylko, że to nie było tak, że jednym ciągiem, tylko po prostu jechaliśmy z Gdańska do Warszawy, tam troszeczkę byliśmy dwa dni, potem z Warszawy do Krakowa, tam też byliśmy dwa dni, potem z Krakowa do Bielsko-Białej, tam byliśmy dzień, potem z Bielsko-Białej do Wiednia, tam też byliśmy jeden dzień i z Wiednia do Zagrzebia. W Zagrzebiu byłam kilka godzin, tylko praktycznie po to, żeby się przespać i w P K S do Polski, więc... Tak więc taka szalona przygoda. Ale o tym jest post na blogu, są dwa posty, to wam też podlinkuję.
Mhm.
Ja o tej wyprawie też bym chciała nagrać osobny film, ale to kiedyś, o ile was to interesuje. Dobrze, później był marzec, to był spokój, bo pracowałyśmy,
Tak, marzec był spoko. Tak, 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 dokładnie. Żeśmy zaczęły pracę i żeśmy musiały trochę przystopować naszymi wyprawami.
ale nie na długo.
Nie na długo, bo jednak praca nas nie ogranicza. <laughs> Na szczęście mamy tu szczęście oczywiście.
Potem był czerwiec, więc była Lednica
Mhm. A, tak, racja.
i początek kanału.
Tak.
Macie już filmik do, z Lednicy, z relacji z Lednicy. I oczywiście wszystko podlinkujemy na dole, żeby, że jeżeli ktoś nie widział, to zapraszamy.
Tak.
Tak więc fantastyczne spotkanie młodych na Lednicy.
Mhm. Tak, racja, racja.
E, to był twój Alu?
Pierwszy raz, tak, byłam na Lednicy. Mhm.
A mój?
Czwarty albo piąty, już nie pamiętam.
Mhm.
I po prostu wiem, że w przyszłym roku też jadę na Lednicę. Cokolwiek by się nie działo, ja muszę <laughs> jechać na Lednicę. I to tak naprawdę cała ta atmosfera tam jest naprawdę, naprawdę fantastyczna. A w tym roku było w miarę, w miarę fajnie. Nie było ani za ciepło, ani za zimno. Było ciepło, ale było znośnie ciepło, bo byłam takiego roku, gdzie na Lednicy nie ma żadnego cienia i człowiek się prażył jak na patelni.
Nie, no było spokojnie. Było ciepło, tak. Mhm.
Więc to Lednicę dobrze wspominamy.
Mhm.
No, później pojechałam do Zagrzebia pod koniec czerwca z siostrą i tam byłyśmy dziesięć dni. Najlepsze wakacje. E, ale już jechałyśmy normalnie P K S-ami. Potem przyszedł lipiec.
Tak. Lipiec to oczywiście mój koncert Thomasa Andersa, mm, też jest zamieszczony filmik.
Wszystkie linki, o czym mówimy już jak były filmy, to będą na dole.
Tak, no i oczywiście wyścigi konne na drugi dzień zaraz, zamiast po, zaraz po y, koncercie. No koncert jak koncert oczywiście fantastyczny, więc dla mnie to było spełnienie marzeń zwłaszcza.
Potem w sierpniu byłyśmy znowu w Zalasowej.
Tak, dokładnie.
Zwiedziłyśmy Tarnów, Tuchów, Bochnię. Co już też macie relacje?
Kościół, kościół żeśmy widziały, znaczy bazylikę właściwie, ale samą Bochnię niestety nam się nie udało, no bo była paskudna pogoda. To był sierpień, żeśmy były, byłyśmy razem pięć, pięć dni, sześć, no coś takiego.
Pięć, sześć dni, coś takiego.
Potem wrzesień.
Tak, potem przyszedł wrzesień. I co było we wrześniu?
Tak.
Łódź.
Tak, właśnie, Łódź był, racja, bardzo fajne. Koncert Indigo.
Tak, koncert Il Divo, mój i Asi najlepszy koncert.
Tak. No.
E, poznałyśmy przy tym fantastyczną naszą gospodynię, którą serdecznie pozdrawiamy.
Tak, bardzo fajnie. Dokładnie. Jej synka.
Tak, wspaniale nas ugościli.
Też, cudowny chłopak. Tak, bardzo fajnie było.
Co prawda Łódź była tylko na weekend, ale to był bardzo intensywny czas.
Fajnie, tak, z ostatnimi walizkami. <laughs>
Miałyśmy przygody, jak zawsze.
Nie, ale y, tym razem w Łodzi y, ja byłam pierwszy raz, więc mi się bardzo podobało. Manufaktura i w ogóle, i, i, i w ogóle pogodę miałyśmy bardzo fajną.
Tak, jak na wrzesień.
Dojazd był bardzo fajny, bo autobusy praktycznie nas wszędzie do miasta zawoziły, więc naprawdę, naprawdę było fajnie, no i, i ludzie, ludzie też fajni, więc, więc, więc tak.
Jesteśmy na tak.
Jesteśmy na tak, jak najbardziej, zawsze jesteśmy na tak.
A potem niestety przyszła szara rzeczywistość, Ala znowu poszła do pracy.
Przynajmniej się staramy. <laughs> Ja na stażu od października, nie, no co, czekaj, wrzesień, tak, dobrze, od października na stażu, e, więc no już absolutnie na żadne wyjazdy i tak dalej, to już e, niestety e, spasowałam. E, filmiki Magda się pojawia, bo ja po prostu już e, nie miałam czasu na to, żeby...
Ale teraz wracasz w chwale.
<laughs> <laughs> Bez przesady. <laughs> W każdym bądź razie, no, na stażu y, bardzo mi się podobało i, i, i więc dlatego tak zniknęłam y, z ekranu i nie, mu, nie, nie było filmików. Y, no i teraz mamy...
Tak, a ja w tym czasie zajęłam się kanałem.
Tak, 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 dokładnie.
Podtrzymywałam fason i e, przyznam się, że bardzo mi się to podoba i będziemy kontynuować, prawda? W tym roku kanał.
Tak, będziemy, będziemy.
Będziemy go rozwijać. Mamy wiele pomysłów.
Dopóki nie pójdziemy do pracy. <laughs>
Ja zamierzam mimo pracy kontynuować. Trzeba będzie lepiej gospodarować czasem.
Nie, no spokojnie, damy radę.
Tak, damy radę. A jakie plany na ten rok?
Tak, jakie plany?
Na pewno Lednica i na pewno T Z. Co najmniej dwa eventy.
No T Z, T Z tak, T Z tak, T Z tak. No, zobaczymy. Ja nie będę planować, bo ja nie mam zielonego pojęcia.
E, mamy wiele planów, ale na razie to tajemnica.
Spo-, spontan też jest ważny, więc, więc zobaczymy.
E, bo u nas bardzo często jest tak, że wyjazdy są bardzo spontaniczne.
No, zazwyczaj tak.
Więc nie będziemy tutaj mówić konkretnych planów, tylko że w planie jest dużo podróży, dużo różnych eventów, brania udziału w fajnych eventach.
Mhm. No. Tak, no jest w planie przede wszystkim to Bochnia, żeby pojechać na południe Polski ponownie i zobaczyć Bochnię tak już, już troszeczkę bardziej dogłębnie, no i, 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 i zobaczyć to, co tam najfajniejszego. Więc no Bochnia jest w planie, jest, Boch, jest w planie T Z, a wakacje zobaczymy.
Hmm. Tak.
Też, to zawsze coś wymyślimy, no.
Tak, u nas to jest w Polsce nic nie. W planie też jest rozwijanie kanału, rozwijanie siebie.
Tak.
Tak więc planów jest sporo, a co nam z tego wyjdzie, zobaczymy.
I trzymajcie za nas kciuki, żeby nam się po, po, powiodło. My za was też trzymamy, żeby wam się powiodło.
I zapraszamy na naszego Facebooka, gdzie od tego roku będą wszystkie informacje, więc jeżeli chcecie być na bieżąco, że jeżeli nagle wyskoczy nam jakaś podróż, zanim pojawi się relacja, pojawi się informacja na naszym profilu kanału.
Mm.
Tak więc jeżeli chcecie być na bieżąco, to zapraszamy. Na dole będą też linki do nas, jeżeli ktoś by chciał. E, nie wiem, czy do profili, czy do Instagrama, ale jeszcze nie ma, ale to tylko kwestia czasu.
Mhm. Pewnie. Nie, ja nie mam, ja nie, nie, nie. Ja mam Facebook, mnie wystarczy. E, jakby były jakieś pytania, to oczywiście też na Facebooka i, i na stronkę, także nie ma problemu, zapraszamy.
Tak. Czy pod filmem chętnie odpowiemy na pytania.
Tak, tak, oczywiście, jak najbardziej.
Tak. I teraz od nowego roku postaramy się, żeby filmy były jeszcze częściej. Nie będziemy tutaj się deklarować, że nie wiem, trzy czy cztery, ale postaramy się, żeby było co najmniej dwa w tygodniu.
No nie, nie, nie. Mhm.
Myślę, że to taki dobry układ. Bo tak naprawdę to nam wyjdzie jeden film na tydzień na głowę. To nie jest źle.
No nie, no nie jest źle, nie jest źle.
Ale oczywiście, jeżeli jesteśmy w, jeżeli nie ma filmów, to najprawdopodobniej albo leżymy zmożone jakąś ciężką chorobą w stanie agonalnym, albo po prostu E, jesteśmy w podróży i, i nie mamy dostępu do internetu, żeby wrzucać na bieżąco, bo niestety to nie jest takie proste, że nawet jeżeli weźmiemy ze sobą komputer, aparat, to w podróży nie da się zmontować tego filmu.
Tak. Tak, tak, to prawda.
No chyba że będziemy siedzieć w jakimś pociągu dwanaście godzin i z nudów zmontujemy film.
Mhm. Tak, dokładnie i no i witajcie w pociągu, tak?
Tak, ale tak to zazwyczaj filmy pojawiają się po naszym powrocie, dlatego jest też troszeczkę mała obsuwa czasowa.
Mm.
Jak nas nie ma na kanale, to znaczy, że albo umarłyśmy, albo żyjemy zbyt aktywnie.
Optymistycznie na nowy rok.
Ale my się obsługi zakładamy, więc jesteśmy aktywne.
Będzie dobrze.
Do zobaczenia.
Będziemy, będziemy.
Teraz mogę już zdradzić szóstego, pojawi się nowy film na kanale, więc do zobaczenia szóstego. Trzymajcie się, pa pa.